Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w programie z grania na takiej właśnie gitarze z Lego Mindstorms EV3. Wiem, że mam kanał już od miesiąca, ale nie było żadnego filmiku. Wiem, mój błąd, ponieważ tak naprawdę to są wakacje. Byłem na wakacjach, więc w sumie nie mogłem, ale nieważne. Dzisiaj prezentuję Wam oto taką gitarę i mogę Wam powiedzieć tak naprawdę, jak ją zbudować. No, trochę śmieszne. Oczywiście można budować ją w ten sposób, że znaleźć sobie budowę takiej gitary na kilku portalach internetowych. Ja oczywiście nie cudowałem i znalazłem ją na programie, które programują takie kostki EV3. Za pomocą takiego programu możemy włączyć instrukcję, którą właśnie jest taka gitara. Dobrze, więc już nie przedłużajmy i zaczynajmy. Więc włączamy program, który był z instrukcją. I dobrze, i możemy zacząć grać. Możemy również grać tym. Więc uwaga. Możemy grać tym i tym. Ale tak naprawdę wychodzi nic. Dobra, to tyle. I jeśli filmik Wam się spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, jak chcecie, to nawet udostępniajcie. Polecajcie kanał mój znajomym. I to tyle. Siemanko!